Witam serdecznie. Trzy rzeczy tak mi się poukładały w głowie, jak szedłem tutaj na tę konferencję. Pierwsza to szczęśliwe to dla mnie miejsce, także co przyjeżdżam, to wygrywam, tak to zabrzmiałoby. Niestety takie pasy też się kiedyś kończą, oby jak najdłużej nie. Więc to na pewno. Druga rzecz to trzeci mecz w tym tygodniu i to było widać w tym meczu. Szczególnie w jakości gry, bo serca ani jednym, ani drugim nie można odmówić. Była walka od początku do końca, obydwa zespoły chciały wygrać. Trochę piłki nożnej, ale dużo takiej, nie tyle jakości, co było widać dużo zmęczenia, że ci zawodnicy nie są zregenerowani do meczu co 3 dni i tym bardziej to był pierwszy raz w tym sezonie i dlatego myślę, że stąd to widowisko nie było piękne. Ale trzecia rzecz, która mi się nasuwa, to gdybym, tak jak miałem pretensje po meczu ostatnim u siebie ze Skrą Częstochowa, w której mówię, jak nie idzie wygrać, to trzeba zremisować, to teraz za to zwycięstwo bym powiedział, to może faktycznie warto było przegrać, bo zespół był bardzo mocno zdyscyplinowany w defensywie szczególnie. Chcieliśmy wszystko wybronić, zawsze ktoś się znalazł, zawsze ktoś przeszkodził, zawsze była jakaś noga, głowa, ciało, zawsze ktoś mógł pomóc i to było fajne, bo to tak po takiej porażce była motywacja zespołu. No i dociągnęliśmy to zwycięstwo do końca. No, a Biliński z Sitkiem zrobili tą akcję meczową, więc za to im bardzo dziękujemy, ale zespół łącznie ze zmiennikami i ławką rezerwowych żył od początku do końca i wygrywamy, no cieszymy się. Takie mecze też trzeba po prostu umieć wygrać w lidze, takie jak na przykład na Tychach, gdzie jest widowisko, piękne akcje, bramki, no to też będą się pojawiać. Natomiast no, jesteśmy w polskiej pierwszej lidze, tyle z mojej strony.